Porucznik Borewicz, podkomisarz Marek.
I Marek.
Dzisiaj idziemy sprawdzić bilety, ponieważ jest pociąg do Zawiercia, a często nie mają biletów. Właśnie zapowiadają nasz pociąg, więc idziemy sprawdzać bilety.
Mamy także uzbrojenie.
No.
Mamy ubezpieczenie, jakby były dymy.
Pośpiesznie. No.
Idziemy.
I pałki oczywiście.
Ja jestem komisarz Zawada.
Podkomisarz Marek.
Dzień dobry.
Porucznik Borewicz.
Komisarz Zawada.
Marek. Podporucznik Marek. Czy jakoś tak.
Prosimy bilety do kontroli.
I się wylegitymować.
Moje nazwisko komisarz Zawada.
A moje porucznik Borewicz.
Dobra.
Proszę bilety na pociąg.
A moje kuzyn Zawada.
Bileciki prosimy.
Ma pan bilecik?
Bo zastrzelimy.
Proszę poczekać, gdzie pan jedzie?
Nic nie widać.
Gdzie pan jedzie?
Dobra, na będzie widać.
Częstochowa.
Gdzie? Wyraźnie, bo nigdzie pan nie pojedzie.
Częstochowy.
Po co do Częstochowy?
Częstochowa.
Pan jest pijany.
No.
Pijani nie mogą jeździć pociągami.
Z kim pan pił?
Zabierzemy pana lodówką. Za chwilę podjadą koledzy.
Dzwonimy po ekipę i na policję.
Dzwonimy do
Proszę, imię,
Dzwonię, ja dzwonię.
Marka.
nazwisko.
Ja zadzwonię po swoich.
W11 zgłoszę.
Imię, nazwisko, proszę.
W11.
Mamy spluwę.
Kryminalni, kryminalni. Halo, no cześć Marek, słuchaj.
No, proszę się.
Reklamy! Koniec reklam.
Imię i nazwisko.
Marek, słuchaj. Marek, bo mamy kolesia, który nie ma biletu. To skasowanie jest.
I pyskuje jeszcze. Szuka dymu.
Pojedź lodówką na peron pierwszy w kierunku Częstochowy. Tak, bardzo cię proszę. Weź jeszcze tego, Pucianowskiego, bo będą chyba problemy. Dobra, czekamy, bez odbioru.
Koleś ma klatę.
Oj, bo...
Za chwilę Marek podjedzie z lodówą, ma pan przejebane.
No, jednym słowem.
I już pan nie dojdzie do domu.
Niech się pan tak nie buja, bo nie jest pan na swoim terenie.
Właśnie.
Chuja widać.
I mamy spluwę.
Niech pan dokumenty wyjmie.
Oszczędziłeś?
Jeszcze nie.
Załaduj, odłamkowym.
Dawaj spluwę pokażę.
Dokumenty.
Odłamkowy.
O. <laughs> Został pan postrzelony.
Yeah! Dobrze? Weźmy tam w majtę.
Dobra. Akcja zakończona.
Nie. O.
Nie.
Po kontroli.
Komu pan kibicuje? Jeszcze jedno.
Miarka.
Ko co?
Miarka jestem.
Miarka się pan nazywa?
Nie, no tu pracuję na kolei.
Na kolei.
Tak.
Tak.
A jak pan się nazywa?
A, chyba na towarowym.
Stachelski Zbigniew.
Ale to już za późno. Nie chciał się pan wcześniej wylegitymować.
Ma pan przejebane.
Ojejku.
Lodowa zaraz podjedzie.
Chyba że powie pan, z kim pan pił, to
Proszę?
Lodowa, no.
tamtych zwiniemy.
Nic nie widać, prezes, jego twarzy.
Z kim pan pójdzie, to pójdziemy po niech, a panu damy spokój.
No tu Jarka, żona przywiozła mnie.
Nazwisko.
Kipigroch?
Nie.
O, ktoś dzwoni.
O.
Pudzian?
Tu na dworcu.
Pudzianowski? Tak, już jesteście, idziemy, dobra. My tam wyjdziemy pod ciebie pod dworzec. No koleś jest. Problemy stwarza.
Jarka Nowaka.
Już idziemy, dobra.
Jarek Nowa? Tak się nazywa?
Tak.
Jarek Nowak.
To idziemy po niego.
Idziemy, bo chłopacy
Dobra, sobie wezmę.
Jego zwiniemy, panu damy
przyjechali.
I na orzeźwienie.
spokój.
Idziemy, chodźcie.
No już.
Okej.
No.
Dobra, było.
Już dobrze?
Ty?
No.